Podczas oglądania Duda kontra Szafrański na pewno w niejednym domu padło hasło: Jezu, po co on wziął jeden dziewięć z Passata? To już wam tłumaczę, bo to na pewno jest pytanie, które wymaga wyjaśnień, a wiadomo, że koncepcja programu i dynamika zdarzeń nie pozwala dokładnie opowiedzieć, dlaczego tak jest, stąd mogę opowiedzieć to teraz. jeden dziewięć z Passata. Po pierwsze, będąc na Rainforest Challenge oglądałem chłopaków e, z Poznania, którzy upalali takim silnikiem. Dużo na temat tego silnika poczytałem sobie materiałów takich offroadowych, powiedzmy to, pooglądałem i rzeczywiście trwałość jednostki jest niezaprzeczalna. I to jest bardzo ważny argument. Druga rzecz. Jeżeli samochód ma jeździć w terenie, gdzieś w rajdach, na imprezach, ma być prawdziwym samochodem terenowym, to wiadomym jest, że może gdzieś kiedyś coś się zdarzy, że taki silnik wybuchnie. A jak wybuchnie, to dostępność następnej jednostki jest bardzo ważna. Polska usłana jest Passatami, usłana jest na szrotach silnikami jeden dziewięć. Dlatego wiem, że jeżeli gdzieś na jakiejś imprezie z jakiegoś powodu silnik, nie wiem, dostanie dużej ilości wody, zatrze się, czy cokolwiek z nim się stanie, to za nieduże pieniądze wszędzie jestem w stanie go kupić i skutecznie podróżować dalej, dalej, walczyć na rajdzie, na jakiejś imprezie terenowej, albo po prostu gdziekolwiek go naprawić bardzo szybko, bardzo sprawnie, bo jeden dziewięć Passata ogarnie każdy. Kto ma warsztat, pół podnośnika i sześć kluczy na krzyż. Więc to jest drugi argument, dlaczego jeden dziewięć z Passata. Trzeci argument. W dużym stopniu w terenie wcale nie jeździ się z mocy. Nie jeździ się z tysiąca koni. W terenie głównie, jeżeli mówimy o aucie skutecznym terenowo, przeprawowo, autem, który nawet potrafi szybko pojechać, jeździ się z momentu obrotowego. I tutaj czterysta newtonów w tym jeden dziewięć pod maską, który będę miał, jest wystarczające. czterysta newtonów przy samochodzie to na czterysta, to na sześćset. To jest naprawdę bardzo dobra proporcja momentu obrotowego do masy. Co jest bardzo ważne, jeżeli potrzebujemy gdzieś wsypać się pod górę z miejsca, bo jesteśmy w jakimś wykrocie, gdzieś w dole, to po prostu dodajemy gaz, moment obrotowy, pach i wjeżdżamy. I jeszcze jedna ważna rzecz. Z uwagi na to, że w terenie jeździ się głównie momentem obrotowym, to też bardzo ważne jest, żeby zachować trakcję. I taki diesel, który się wolno obraca, który ma bardzo szybko dostępny moment obrotowy, który ma akurat w tym przypadku sto pięćdziesiąt, prawie sto siedemdziesiąt koni, to jadąc powoli w terenie, gdzie samochód się krzyżuje, wjeżdżamy w jakieś wykroty, w jakieś jamy, te koła muszą pracować, ale robimy to wolno, bo w terenie nie jeździ się z prędkości, to wtedy zachowujemy trakcję, możemy coś pokonać wolno, nie niszcząc pojazdu, za to skutecznie zagłębiać się i wyjeżdżać na szczyty. I dlatego jeden dziewięć jest najrozsądniejszym wyborem. A poza tym proza życia. Koszula bliższa ciału. Myślę, że większość z Was bardzo lubi jednostkę jeden dziewięć. Jest to taka troszkę legenda polskiej motoryzacji takiej garażowej, gdzie składaliśmy pierwsze auta, coś tam robiliśmy, to jeden dziewięć było zawsze takim Fajnym samochodem, który docenialiśmy. Mówimy oczywiście o Passacie. Dlatego te wszystkie argumenty spowodowały, że zdecydowałem się na jednostkę jeden dziewięć. Już nie mówię o tym, że fantastyczne chłopaki ją przywieźli, fantastyczne chłopaki mi ją pomogli e, przygotować, a zespolona ze skrzynią biegów i z reduktorem jest też jednostką, która jest lekka i mała, pakowna, co też jest w terenie bardzo ważne. Duży, potężny silnik postawiony z przodu, który będzie dużo ważył, takim kowadłem, będzie powodował, że wszystkie jamy, w które będziemy wjeżdżali, które będziemy napadali, będziemy przyjmowali zderzakiem. Będziemy musieli wpadać w te jamy, bo będzie nas przeważało. A nieduża jednostka jeden dziewięć powoduje, że samochód jest bardziej zbalansowany wagowo. Nie trzeba dużego kloca wielkiego cofać gdzieś do tyłu silnika samochodu, tylko możemy go sobie taki jeden dziewięć postawić tam, gdzie powinien być. I fajnie rozłożyć masę pojazdu, więc to też jest ważny argument. Dlatego moment obrotowy, dlatego dostępność ewentualnie zamiennika, dlatego trwałość, dlatego waga i mała, kompaktowa budowa. To są argumenty, dla których jeden dziewięć jest królem offroadu i nikt nie przekona mnie, że czarne jest czarne, a białe jest białe. Nikt, a nikt. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, pięknego dnia Wam życzę i emocji przy oglądaniu Duda kontra Szafrański na T V N Turbo. Czuj duch!